Witajcie w kolejnym odcinku Więziennych Opowieści. Ten odcinek miał być inny od tego, który będzie. Dlaczego? Postanowiłem sobie zrobić taką serię, cykl odcinków o różnego rodzaju, no, o różnych zakładach karnych w Polsce, tych co bardziej znanych, tak żeby pokazać Wam, jak wyglądają, jak tam może się żyć. To miały być takie odcinki okraszone grafiką, takie bardziej do oglądania i słuchania, a nie tylko podcasty. No i zacząłem się przygotowywać do pierwszego z cyklu tych odcinków o warszawskiej Białołęce. No i tak też dzisiaj będzie o warszawskiej Białołęce, tyle tylko, że przygotowując się do tego, czy po prostu szukając sobie jakichś informacji na temat historii, kiedy to zostało wybudowane i tak dalej, ile tam jest miejsc, no różne takie powiedzmy encyklopedyczne stricte informacje, natrafiłem na aferę, która no tak naprawdę przypomniała mi się. Ta afera wybuchła już jakiś czas temu, bo w 2022 roku w lutym. No ja wtedy ostatnia rzecz, o jakiej bym myślał, to o aferze w zakładzie karnym, w związku z tym jakoś mi to przemknęło, a teraz sobie przypomniałem i postanowiłem o tym opowiedzieć nieco szerzej, zwłaszcza w kontekście tego, że no mam swoje doświadczenia z pobytu w zakładzie karnym i mogę po prostu no, w zasadzie opisać tą sytuację z dwóch stron. O co chodzi? Chodzi o to, że w warszawskim areszcie śledczym na Białołęce dochodziło do procederu handlowania narkotykami i to na bardzo dużą skalę. Ale zanim o tym wszystkim opowiem, to mały rys historyczny, żebyśmy wiedzieli, gdzie jesteśmy, na którym miejscu osi X, że tak powiem. Białołęka to jest chyba jeden z największych aresztów śledczych, jeżeli w ogóle nie największy areszt śledczy w Polsce. I co ciekawe, ten obiekt ma status właśnie aresztu śledczego, a nie zakładu karnego. Jest pewna różnica między tymi dwoma rodzajami obiektów penitencjarnych, no bo areszt śledczy z założenia to jest miejsce, gdzie są przetrzymywani nie tyle osadzeni, co podejrzani. Czyli jeżeli ktoś jest, no tak jak na przykład bardzo możliwe, że niedługo poseł Matecki zostanie zawinięty do aresztu śledczego, żeby nie mataczył w sprawie Funduszu Sprawiedliwości. Chodzi o to, żeby odizolować takiego człowieka od reszty społeczeństwa, a zwłaszcza od potencjalnych świadków czy potencjalnych innych oskarżonych, żeby nie mógł wpływać na toczące się śledztwo. Taka jest jakby zasada i taki jest główny cel aresztu śledczego. Natomiast, jak to zwykle w naszym kraju, istnieje olbrzymie poplątanie z pomieszaniem wszystkiego i na Białołęce również osadzeni odbywają po prostu karę pozbawienia wolności. Jest to bardzo duży obiekt, ponieważ może tam przebywać nawet 1700 osadzonych. Jest on podzielony oczywiście na pawilon półotwarty, zamknięty. Można tam uczyć się, jakby ktoś bardzo chciał, dlatego że jest tam Centrum Kształcenia Ustawicznego. Obiekt w ogóle powstał w latach 50. i 60. Na początku budowany był przez samych osadzonych. Dlaczego taką, a nie inną ma konstrukcję, tego nie wiem. Nie będę się tutaj wypowiadał na temat stylu architektonicznego, ale ja bym to podciągnął pod postmodernizm socrealistyczny, ale to tak tytułem żartu. Białołęka jest znana z tego, że na przestrzeni lat trafiała tam cała śmietanka warszawskich gangusów, czy to z grupy pruszkowskiej, czy wołomińskiej, czy też mokotowskiej. No i tutaj właśnie zaczyna się ciekawa historia. Między innymi przebywał tam słynny skądinąd Słowik, ale też inni szefowie na przykład słynnej grupy obcinaczy palców. Dlaczego ta historia zaczyna się na tym etapie ciekawa? Dlatego, że co do zasady, jakby z założenia, zakład karny ma być formą izolacji przestępcy od zarówno społeczeństwa, jak i od innych przestępców. Natomiast w zakładzie, znaczy w areszcie śledczym na Białołęce o takiej izolacji nie bardzo można było mówić, dlatego że tam sobie gangsterzy urządzili swój prywatny folwark, no i de facto przejęli kontrolę nad tym obiektem. Cała sprawa zaczęła wychodzić na światło dzienne w 2019 roku, kiedy niejaki Sebastian K., pseudonim Łysy, <clears throat> zgłosił się do prokuratury, to znaczy on zgłosił się, przebywał w zamknięciu i groziła mu spora kara, dlatego zgłosił się do prokuratury, skontaktował się jakoś i zadeklarował, że chce składać zeznania w sprawie handlu narkotykami na terenie <clears throat> zakładu karnego, czy też aresztu śledczego na Białołęce. To jest człowiek, który kilkanaście lat spędził za różne wyroki w różnym okresie. Generalnie od 2000 roku Był na wolności i w zamknięciu z różnymi przerwami, czyli on był oswojony całkowicie z tym życiem więziennym. No i w momencie, kiedy trafił po raz kolejny na Białołękę, złapał kontakt z gangusami, którzy tam już przebywali wcześniej i byli to członkowie grupy mokotowskiej, a konkretnie tej frakcji grupy mokotowskiej, która znana była jako obcinacze palców, czyli naprawdę wyjątkowo niebezpieczni ludzie, którzy porywali dla okupu, między innymi ofiarą ich była Ewelina Bałdyga, która została porwana. To jest znana historia młodej dziewczyny, która została uprowadzona sprzed uczelni. No niestety, mimo starań policji nie udało się jej nigdy odnaleźć i prawdopodobnie nie żyje. I tutaj mała ciekawostka, jeżeli kiedykolwiek w jakimś sklepie spożywczym kupujecie sobie na przykład kiełbaski na grilla i mają one takie charakterystyczne logo, białe litery na czerwonym tle JBB, to jest firma ojca Eweliny, która została porwana. Jeżeli macie ochotę, to dajcie znać w komentarzu, zrobię pełen odcinek na ten temat z cyklu True Crime, chociaż już były takie, znaczy na ten temat były już filmy na YouTubie, ale nieważne, może ja to zrobię jakoś inaczej. Wracając jednak na Białołękę. Wspomniany wcześniej Łysy, no tak jak mówiłem, on był częstym gościem tej Białołęki na przestrzeni lat, dlatego nie dość, że znał ten obiekt, to jeszcze no, pewnie znał strażników, znał również innych osadzonych, no i tak jakoś zakręcił się przy Mokotowskich, których tam zwożono w międzyczasie coraz więcej. I on na wolności pewnie nigdy nie miałby szans na to, żeby dołączyć do jakiejś tam zacnej grupy, zacnej oczywiście w dużym cudzysłowie, grupy gangsterskiej. No a pod celą, że tak powiem, czy w kryminale zaczął robić karierę, no tego, który ma kontakty i tego, który potrafi zadbać o no, rozwijanie handlu narkotykami. W całym tym procederze brali udział jeszcze inni szefowie gangu mokotowskiego, czyli Artur N., pseudonim Archie, Wojciech S., pseudonim Wojtas, Sebastian L., Lepa, no i wspomniany wcześniej Słowik. Panowie się tam całkiem dobrze ustawili, a to dlatego, że korumpowali strażników więziennych.
Którzy to strażnicy nie mieli żadnego problemu z tym, żeby wnosić im narkotyki. Była to z reguły marihuana, dlatego że układ był taki. Strażnicy przymykali oko, oczywiście niektórzy ci skorumpowani, przymykali oko na dostarczanie marihuany do zakładu karnego, dlatego że jak sami później mówili, że po marihuanie więźniowie są spokojni i oni nie mają większych problemów. Oczywiście były też inne narkotyki, jak amfetamina czy kokaina, ale to już raczej rzadziej, no bo oczywiście po kokainie czy po fecie, nie wiem czy wiecie, co się dzieje po fecie. Nie będę wam tłumaczył i też nie zachęcam do korzystania z tych używek. Cały nielegalny więzienny proceder był w zasadzie doskonale zorganizowany. Mokotowscy w każdym z czterech głównych pawilonów mieli swojego człowieka, który nadzorował rozprowadzenie narkotyków, no generalnie ściągał pieniądze. Ja wam zaraz powiem, jak to się mogło odbywać w praktyce, ale to jeszcze za chwileczkę. Bo przecież to w ogóle nie mogłoby być możliwe, gdyby nie współpraca ze strażnikami. No, Sebastian, czyli Łysy, sam typował strażników, ponieważ, jak już wspomniałem, on wiele razy tam był i po prostu znał ich, wiedział, z którym można pogadać, z którym nie. No i pocztą pantoflową, różnego rodzaju grypsami, a przeważnie korzystając z pomocy kajfusów, czyli tych odpowiedzialnych za roznoszenie posiłku pomiędzy celami, no można przekazywać różne informacje i tak właśnie się tam to odbywało. Strażnicy byli skorumpowani do szpiku kości. Oczywiście nie wszyscy, ale jakaś tam ich garstka. Natomiast no, to byli ci kluczowi dla całego procederu.